Czy masz pomysł na własne życie? A może to ktoś inny wymyślił ci, jak masz żyć, a ty gdzieś w głębi czujesz, że ten pomysł narzucony przez kogoś innego zupełnie do ciebie nie pasuje. Witajcie, moi drodzy. Dziś wspólnie z wami zmierzę się z takim trudnym pytaniem. Jak odzyskać kontrolę nad swoim życiem? Jak poczuć, że to naprawdę my trzymamy ster do własnego życia i że żyjemy na swoich własnych zasadach, a nie na zasadach, które ktoś inny nam narzucił. I to już pierwsze pytanie, które chcę ci zadać. Chcę, żebyś miał czy miała odwagę zastanowić się nad tym. I już to pierwsze pytanie da ci pewne wnioski. Nawet nie musisz dalej oglądać tego materiału, ale tylko odpowiedz sobie na to pierwsze pytanie. Czy czujesz się panem czy panią własnego losu? Czy naprawdę czujesz, że to ty decydujesz o swoim życiu? Czy jeżeli ktoś by cię zapytał, kto zmusił cię do takiego życia, jakie masz, czy możesz świadomie powiedzieć, to ja siebie zmuszam do takiego życia? Czy to jest twój świadomy wybór? Czy może jest tak, jak u wielu moich klientów, że twoim życiem rządzi przypadek, rządzi ślepy los, rządzą różne sytuacje, które się wydarzyły, gdzie ty powiedziałeś czy powiedziałaś tak, ale jednak czegoś nie chciałaś, a teraz kontynuujesz życie wedle jakichś narzuconych norm, zasad, potrzeb, na które kiedyś się zdecydowałaś lub zdecydowałaś, ale teraz to zupełnie nie pasuje do ciebie. A może jest tak, że twoim życiem rządzą aspiracje, marzenia innych osób. Jak wiele osób żyje z takim przekonaniem, że musi niespełnione marzenia rodziców wypełnić, że ich ambicje zostały w jakiś sposób zaprzepaszczone, ich szanse, a my jesteśmy kontynuacją ich marzeń i musimy coś robić pod ich dyktando, mimo tego, że w głębi serca czujemy, że takie narzucone życie zupełnie do nas nie pasuje. A więc jak widzicie, to są trudne pytania. Pytania, z którymi mierzą się tylko i wyłącznie osoby, które mają odwagę, chcą budować samoświadomość, chcą przejąć stery swojego życia. I to właśnie dla takich osób nagrywam ten materiał, bo ten materiał ma pomóc Wam zrzucić kajdany i uwolnić Wasz potencjał. Zmierzyć Was z takimi problemami i pytaniami, które w dzisiejszym świecie bardzo trudno sobie zadawać. Bo jak żyć na własnych zasadach, skoro tak wiele osób mówi nam, co jest dobre, co jest złe, jak mamy żyć, czego mamy potrzebować, o czym mamy marzyć i jak to wszystko oddzielić od tego, co jest dla nas taką wewnętrzną prawdą. Wielu moich klientów gubi się w tym, czy ich życie wygląda dokładnie tak, jak oni by chcieli, czy idą po spełnienie marzeń, których rzeczywiście chcą, czy idą po spełnienie marzeń, które zostały im w jakiś sposób zasiane przez inne osoby. Takie osoby właśnie żyją aspiracjami rodziców, innych osób, swojego otoczenia, partnera. Te osoby są też często pod wpływem różnych manipulacji, na przykład świata reklamowego, takiej, takiego otoczenia, które nam wmawia. To jest dobre, to jest złe, tego potrzebujesz, tego nie potrzebujesz.
I tu to właśnie te osoby zastanawiają się, dlaczego my tak naprawdę nie wiemy, czego chce-, chcemy od życia. Jak rozpoznać te swoje prawdziwe wewnętrzne potrzeby od tych potrzeb, które są zewnętrzne, narzucone, które nie dają nam prawdziwej motywacji do działania, nie dają nam prawdziwej satysfakcji nawet wtedy, kiedy osiągniemy takie cele. Wielu moich klientów to są osoby, które mówią: mam niemal wszystko, co sobie zaplanowałem, spełniłem swoje marzenia, tylko prawda jest taka, że nie czuję satysfakcji. A więc czy to naprawdę były moje marzenia? Czy jest tak, że połowę życia spędziłem na tym, żeby realizować jakieś marzenia, które ktoś mi wmusił, a na końcu okazało się, że to zupełnie mnie nie cieszy? I to jest ważny moment w życiu, kiedy zastanawiamy się, dlaczego żyliśmy pod dyktando marzeń innych osób. Dlaczego kierowaliśmy się tymi wytycznymi, które zupełnie do nas nie pasują. I każdy z nas może się, bez względu na to, w jakim wieku w tym momencie jest, zmierzyć z tymi pytaniami. Bo jeżeli zastanowimy się, dlaczego tak naprawdę nie wiemy, czego chcemy od życia, to problem jest taki, że w dzisiejszym świecie mamy tak wiele możliwości, tak wiele wyborów, że naszym głównym problemem jest to, że na nic nie potrafimy się zdecydować. To jest ta sytuacja, w której my nie chcemy zamykać sobie jakichś drzwi, jakichś możliwości i panicznie się wręcz tego boimy. To są sytuacje osób, które przychodzą do mnie i mówią, że budują właśnie nowy związek, ale nie wiedzą z jakich względów, cały czas mają Tindera, cały czas przeglądają inne profile innych osób i cały czas mają poczucie, że mimo tego, że ten ich nowy związek dobrze się zapowiada, to że gdzieś tam na świecie jest lepsza osoba. Bo my mamy takie nastawienie, że ciągle może być lepiej, nie możemy się na coś zdecydować. Są to też te osoby, które mówią, buduję nowy związek, a ten mój dawny związek był toksyczny. Tylko problem jest taki, że ja nie potrafię odkleić się od tego swojego dawnego, toksycznego partnera i oszukuję nowego partnera. Utrzymuję kontakt z tym byłym, dawnym, toksycznym partnerem, który dalej na mnie wpływa i ja nie wiem, czy mogę ruszyć w to życie, czy mogę budować szczęśliwy związek, bo nie mam tych drzwi zamkniętych. A więc prawda jest taka, że w świecie dzisiejszego, tej mnogości możliwości, tych wyborów, pojawia się taki paradoks decyzji, taki trudny paradoks, w którym my nie potrafimy wybrać jakiejś konkretnej ścieżki i to nas blokuje. Natomiast to może być też dla nas szansą na to, żeby wyróżnić się z tłumu. Bo kiedy stajesz się osobą odważną, osobą, która potrafi wybrać, potrafi się zdecydować, potrafi powiedzieć tak i potrafi powiedzieć nie, to właśnie wtedy wyróżniasz się z tłumu, bo w twoim życiu zaczyna pojawiać się jasność twojego celu, twojego kierunku oraz jasność tego, czego ty na pewno w życiu nie chcesz. I tutaj pojawia się główne pytanie naszego dzisiejszego materiału, naszej dzisiejszej rozmowy.
Jak odzyskać kontrolę nad własnym życiem? I wszystko tak naprawdę zaczyna się od jednego kluczowego pytania. Pytania, które na pierwszy rzut oka może wydawać się banalne, bo kto w dzisiejszym świecie tak naprawdę na serio zadaje sobie to pytanie? Czego chcę od życia? To jest to niby proste pytanie. Ale to jest kluczowe pytanie, czego chcę tak naprawdę od życia i czy potrafię uparcie dążyć do szukania odpowiedzi i szukam jej nawet mimo tego, że początkowo nie przychodzi mi nic do głowy, albo te wszystkie pomysły, które przychodzą mi do głowy, nie dają mi żadnej satysfakcji. Wiem, że nie są prawdziwe, wiem, że są tylko taką rzuconą jakąś odpowiedzią na odczepnego, byle tylko dać sobie już spokój. Wiele osób, które zaczyna pracę nad sobą, wchodzi w świat psychologii, rozwoju osobistego, uczęszcza na terapię, to są osoby, które mierzą się z pytaniem, czego chcę od życia i zadowalają się często te osoby pierwszą, lepszą odpowiedzią, która im tylko przychodzi i ta pierwsza lepsza odpowiedź rozładowuje ich napięcie. No bo jeżeli masz w głowie takie pytanie, czego chcę od życia? Nie wiem, no to jest pewne napięcie. I to napięcie często rozładowujemy pierwszą odpowiedzią, która nie jest do końca prawdziwa. A więc chciałbym Cię zachęcić dziś do tego, żebyś był czy była osobą upartą w dążeniu do odpowiedzi na to pytanie, w poszukiwaniu tej odpowiedzi. Bo dużo lepiej jest przyznać się przed sobą, nie wiem, czego chcę od życia, niż zadowolić się jakimś takim ochłapem, który pojawia się w naszej głowie, albo co gorsza ochłapem, który ktoś inny nam wmusza i mówi nam, tak masz żyć, tak będzie dobrze, tak będziesz szczęśliwy. Nikt tak naprawdę nie wie, jaką drogę ty musisz wybrać w swoim życiu, żeby odnaleźć swoje szczęście. Dlatego mówię o tej upartości w dążeniu do odpowiedzi na to pytanie. I kiedy uparcie dążysz w odpowiedzi na to pytanie, czego chcę od życia, to zacznij się zagłębiać w konkretne obszary twojego życia. Czego chcę w obszarze związku, relacji osobistych, czego chcę w kontekście mojej pracy zawodowej, rozwoju mojej kariery, czego chcę w relacji z innymi osobami, czego chcę w relacji z rodzicami, czego chcę w przyjaźni, które pielęgnuję lub od których muszę się odciąć, bo czasami mamy znajomości, które są dla nas wyniszczające i toksyczne, albo które już przestały nas rozwijać. I wiemy, że ktoś wpływa na nas bardzo negatywnie, a jednocześnie nie potrafimy od takiej osoby się odciąć. A więc to pytanie musimy rozgraniczać na różne sfery naszego życia. Czego chcę od swojego zdrowia? Czego chcę od swojego zdrowia psychicznego, fizycznego? Jak tak naprawdę to moje życie powinno wyglądać? I jeżeli zaczną ci przychodzić do głowy pewne odpowiedzi, to kluczowe jest to, żeby przyjrzeć się tym odpowiedziom. Żeby nie od razu wierzyć w te odpowiedzi, które masz w swojej głowie, tylko zastanowić się, ok, czego ja chcę od życia? Mam pewne odpowiedzi, mam pewne wskazówki, ale czy to jest prawda? Czy ja naprawdę tego chcę? Czy może jest tak, że to jest taka szybka odpowiedź, która ma rozładować to moje napięcie, które pojawia się w momencie, kiedy nie wiem i dalej poszukuję odpowiedzi? Czy może jest tak, że to jest kolejna próba realizacji potrzeb i marzeń innych osób, bo te narzucone wizje życia są bardzo łatwo dostępne w dzisiejszym świecie. Każdy niemal chce nam powiedzieć, jak my mamy żyć, co my mamy robić, co jest dla nas dobre, co jest dla nas złe. Tych pomysłów na nasze życie jest bardzo wiele, ale to są pomysły zewnętrzne. I przez to, że ich jest tak wiele, my tracimy ten kontakt ze swoimi własnymi wewnętrznymi potrzebami, które nam pokazują. To jest twoja droga. I bez względu na to, że nikt inny tej drogi nie zrozumie, że ludzie będą podcinać ci skrzydła, to ty musisz uwierzyć, że to jest dla ciebie prawda. Bo tylko idąc swoją własną drogą, potykając się, popełniając błędy, podnosząc się po tych błędach, ucząc się czegoś, rozwijając, to tylko wtedy masz poczucie dumy, satysfakcji i wiesz, że nie oddajesz swojego życia realizując cele innych osób, tylko wiesz, że po prostu walczysz o, o to, co jest dla ciebie naprawdę ważne. I pamiętaj, że to, czego chcą dla ciebie inni, wcale nie musi być twoim pragnieniem. Nie musisz realizować marzeń, które mają inne osoby z twojego otoczenia. Bardzo wiele moich klientów mówi mi o tym, że brakuje im motywacji, brakuje im entuzjazmu, brakuje im energii, brakuje im ogólnie siły życiowej i cały czas próbują się zmusić do tego, żeby dążyć do jakiegoś celu. Ale bardzo często w przypadkach, kiedy rozmawiam z tymi osobami, okazuje się, że brakuje im tego entuzjazmu, energii, tego takiej mocy sprawczej, poczucia, że mają kontrolę nad swoim życiem tylko i wyłącznie dlatego, że próbują oszukać sami siebie i realizują jakieś cele, marzenia, które nie są dla nich ważne, tylko są narzucone przez inne osoby. I tu jest właśnie ważna odpowiedź na pytanie, czy bez względu na to, że twoje otoczenie nie będzie cię wspierać, że często nawet otoczenie będzie podcinać ci skrzydła, że w sytuacji, że nikt nie będzie wierzył w twoje plany i marzenia, czy ty w nie uwierzysz, czy potrafisz je obronić przed negatywnym wpływem innych osób. Bo tak naprawdę wszystko, co ważne w twoim życiu, zaczyna się od twojej decyzji. I ta decyzja polega na tym, czy przejmuję pełną odpowiedzialność za to swoje życie. Tylko pamiętaj, że ta decyzja o przejęciu pełnej odpowiedzialności za swoje życie ma taką swoją ciemną stronę. Bo w momencie, kiedy ty przejmujesz odpowiedzialność taką pełną za swoje życie, to musisz zrezygnować ze wszystkich wygodnych wymówek, które do tej pory miałeś czy miałaś. I chodzi tutaj o te wymówki, kiedy ktoś sobie mówi, nie mogę się zmienić, nie mogę mieć życia takiego, jakie chcę, ponieważ taki już jestem. Wiele osób tłumaczy się w ten sposób, że taki już jestem, nic się z tym nie da zrobić, ja nigdy się nie zmienię. To jest tylko i wyłącznie wymówka. Kolejne wymówki to jest, to są wymówki, które polegają na tym, że coś w twojej przeszłości się wydarzyło takiego, które skazało twoją życie, twoje życie na porażkę. Trudne dzieciństwo, Rozwód rodziców, złamane serce, wiele trudnych wydarzeń, które oczywiście odbiły się piętnem na twoim życiu, natomiast żadne z takich wydarzeń nie skazało cię na nieszczęśliwe życie, na życiową porażkę, bo po każdym z takich trudnych wydarzeń można się podnieść. Nawet jeżeli wmawiasz sobie, że nikt w twojej rodzinie nie był szczęśliwy, nikt nie zbudował szczęśliwego związku, te związki się rozpadały, że masz taki wzorzec, to nigdy nie wmawiaj sobie tego, że ty nie możesz się zmienić. Bo to jest bardzo wielki problem wielu osób, które przyjmują jakąś wymówkę, którą zawsze mają gdzieś przy okazji jakiegokolwiek potknięcia i wtedy mówią, no tak, kolejny raz mi się nie udało dostać do pracy, o której marzę, bo miałem trudne dzieciństwo, bo moi rodzice mnie skrzywdzili. I oczywiście twoja krzywda musi być uznana i ty też musisz ją uznać, natomiast ta krzywda nigdy nie skazuje cię na jakieś wyniszczające życie. Osoby, które są w toksycznych związkach, bardzo często mówią mi o tym, jak miały trudne dzieciństwo. I to jest bardzo trudna i przykra sytuacja, że musieliście tego doświadczyć. Natomiast pamiętajcie, że to, że wy mieliście trudne dzieciństwo, nie oznacza, że jesteście skazani na toksyczne związki. Na pewno znacie kogoś, kto miał naprawdę ciężkie, trudne dzieciństwo, bo ja znam wiele takich osób, ale te osoby budują szczęśliwe, wartościowe, zdrowe relacje, bo właśnie zrezygnowały z tej wymówki. I to jest bardzo ważne pytanie, przyjrzeć się swoim wymówkom, które stosujemy na co dzień. Wiem, że nie jest to łatwe, natomiast daje to ogromny postęp w naszym życiu. A więc pamiętaj, że zmiana w twoim życiu zaczyna się od tej decyzji, że przejmuję kontrolę nad swoim życiem. Biorę pełną odpowiedzialność. Rezygnuję z tych wymówek, które do tej pory bardzo dobrze się sprawdzały. I ja chcę, żebyś niemal uzależnił się, czy uzależniła od dokonywania wyborów w swoim życiu, do dzielenia swojego życia na tą, ten obszar. Tak, tego chcę, a tego nie chcę. I mówienie jasno o tym właśnie, czego potrzebujesz, czego pragniesz, a czego nie potrzebujesz. Nawet jeżeli całe otoczenie, które masz blisko siebie, wmawia ci, że tego potrzebujesz, a ty słuchasz swoich wewnętrznych potrzeb i mówisz nie. To nie jest prawda, że tego potrzebuję, mimo tego, że próbujecie mi to wmusić. Bo niestety dzisiejszy świat pełen jest osób, które biegną na oślep. Nie zastanawiają się te osoby, po co tak naprawdę biegną, w którym kierunku i czy w ogóle warto jest biec w takim kierunku. W życiu takich osób panuje jeden wielki chaos, przypadkowość i nic tak naprawdę nie ma większego sensu. Takie osoby nie decydują się na odważne wybory. Takie osoby nie mówią tak, nie mówią nie z pełną świadomością tych słów, tylko po prostu rzucają się przed siebie i bez większej refleksji żyją z dnia na dzień. A więc kluczowe jest tu to pytanie, kim chcę być, kim chcę się stać, a kim na pewno nie stanę się w swoim życiu.
Bo powiedzenie sobie samemu nie też jest bardzo ważne, dlatego że my nie potrafimy siebie ograniczać, my nie potrafimy sami sobie stawiać pewnych granic, bo zmiana osobista zaczyna się dla każdego z nas w jednym miejscu, które w dzisiejszym świecie bardzo trudno znaleźć. I chodzi tutaj o dotrzymywanie sobie obietnic, które sobie składamy, do mówienia sobie tak, do mówienia sobie nie, do budowania szacunku do samego siebie. Bardzo duża część moich klientów to są osoby, które nie mają szacunku do siebie. Ale brak ten szacunku zaczyna się dokładnie w tym samym miejscu. Są to osoby, które wiedzą, że nie mogą na sobie polegać. Są to osoby, które bardzo wiele sobie obiecywały i nie dotrzymywały tego słowa. Są to osoby, które rzucały się z motyką na słońce, obiecywały sobie złote góry, nic nie robiły. A więc ty możesz robić przeciwnie. Budowanie prawdziwego szacunku do samego siebie to jest składanie sobie obietnic, dotrzymywanie tych obietnic i wiara w to, że twoje słowo jest cenniejsze od złota. Jeżeli dajesz sobie słowo, to go dotrzymujesz. A jeżeli wiesz, że nie możesz dotrzymać danego sobie słowa, to nie obiecuj sobie rzeczy na wyrost. Bo bardzo ważne jest to, że każde słowo, którego ty sobie dotrzymasz, buduje twój szacunek do siebie. Tylko że tutaj wspinamy się po jednym stopniu, ale każda obietnica, której sobie nie spełnisz, to nie to, że stracisz jeden poziom tego szacunku do siebie, tylko tracisz z pięć tych poziomów i znowu musisz to nadrabiać. Więc jeżeli całe życie tylko i wyłącznie zawodzisz się na sobie, to nie ma się co dziwić, że tego szacunku jest bardzo mało. A więc pewność siebie, poczucie własnej wartości, szacunek do siebie zaczyna się od tego, żeby składać obietnice samemu sobie, których jesteś w stanie sobie dotrzymać. A więc pytanie do ciebie na dziś. Czy chcesz przejąć kontrolę nad swoim życiem? Czy chcesz odzyskać ten życiowy ster? Bo kluczowe w tym wszystkim jest to, żeby składać obietnice, których możesz sobie dotrzymać i podwyższać tą poprzeczkę.